Zobaczcie. Dzień dobry. Takie śmieciuchy. Akordian zbiera beton. <laughs> Łukasz dostał cynk, że tu gdzieś MacBook leży. Gdzie ten laptop?
To nie.
Uuu, ten młynek Łukasza. Złoty młynek.
Złoty garnek. Trafiejka dnia, no.
Siemano, siemano, wracamy na magnes. Zobaczcie, jaka ekipa. Łukasz, Łukasz, czego szukasz?
Tej pralki, która tutaj gdzieś była wyłowiona i zostawiona.
Pralki, ja słyszałem o MacBooku.
A to też jest, ale z drugiej strony.
Też były legendy. Akordian <laughs> zbiera beton.
Ja standardowo, wiesz.
<laughs> Był niecny plan, żeby coś więcej tu uzyskać, ponieważ remonty, prace drogowe może by coś zagubiły.
Szprej na oko.
Szprej na oko, no. Nie byle jaka pucha, słuchaj. Zobaczcie, co oni tu zrobili. Jakieś takie serwisowe kładki. Może coś im pospadało, ale Kordian za dużo nie wyłowił na razie, więc...
No jak nie, idź zobacz.
No ile? Wiadro?
O, ale wiadro full i drugie.
Wiadro na godzinę, panie.
Ale ja to tak na lajcie tu, wiesz.
No.
Najpierw, kurde, pół godziny z tobą musiałem pogadać, kurde, wiesz, bo zacząłeś dzwonić. Miałem wejść, a ten dzwoni mi.
A ty miałeś dzwonić! Dam znać, dam znać!
Co tam znać?
No wczoraj gadaliśmy.
Przecież on jak słyszy magnes, to napalony jak małolat. On dzisiaj o 3:00 wstał rano, żeby się wyrobić.
Czek ja o trzeciej wstałem do roboty, czy rozumiesz to, żeby się wyrobić?
Wariat.
Czy jakieś wiadro wziąć chyba, nie?
Myślę, że...
Mało mam. <laughs> Widzicie, to jest to, o czym mówiłem. Tu pracownicy działają. I dzięki temu może coś im pospada. <laughs> Może jakieś grube złomy wyciągniemy. A tu co? O, to ten pręcik.
Reklamóweczka. Uuu.
No pięknie. Męczył, męczył, wymęczył. No i patrzcie, jest pierwszy kotlecior. <laughs> No i jak na razie takie śmieciuchy cały czas. Głównie drobnica, no ale nie ma się co dziwić, bo ten teren już mieliśmy dość mocno przeszukany. Wróciliśmy tu tylko dlatego, tak jak wam wspominałem, przez ten remont. No i w związku z tym, że woda nieco odpuściła, chociaż jak byłem ostatnio na spacerze, to nie powiem, poziom wody był niższy. <laughs> Także to jeszcze nie to, czego oczekujemy, ale żeby otworzyć sezon wchodzenia do wody, czas najwyższy. <laughs> Jaka ładna blacha. Tak się świeciła do mnie pod wodą. Myślałem, że to jakiś papier, paragon. Nówka sztuka blaszka. Tu oczywiście ten kapselek rozgnieciony i chyba jakiś ołowiany wkładzik, ciężarek, coś takiego.
Dzień dobry. Jak tam? Idzie robota? Nie zgubiliście jakichś narzędzi? Nie wpadło do wody żadne skarby, nic, coś? Nope. No, o, tu widać jakiś budowlany łup wjechał. <laughs> Kurde. No, i tak sobie przeszedłem tutaj. Pół wiadra już mam. Szału nie ma, ale zobaczcie. <laughs> Parasoleczkę zaraz wyłowimy. <laughs> Także jakby dzisiaj miał spaść deszcz, to się burzy nie boimy. O. Złapię czy nie złapię za jakieś druciki? <laughs> Dobra. I cyk. Choineczka. <laughs> Pierwsza kasa dzisiaj. Albo guzik? Nie wiem. Nie wiem, co to takiego. Może guzik. Nie wiem. Co my tu mamy? Jest kasa. Ale ile? Grosz, na szczęście. <laughs> Słuchajcie, no ja tego zabrać nie mogę, ale przynajmniej wyjmę to z wody. Za to to, co mogę zabrać, to... O, na pewno to. <laughs>
Wiem, gdzie jest ten laptop.
No, nawijaj. Bo czekaj, czekaj, bo widzowie nie wiedzą. Łukasz dostał cynk, że tu gdzieś MacBook leży.
O, tam, kawałek.
Ale widać go?
Nie, nie widać, bo jest wyższy poziom wody.
Ale że to ta strona.
Przechodził kolega i mi pokazał, potwierdził, że to tutaj.
Aha. No ale nie wiadomo, czy jeszcze jest.
Może ktoś go na magnes wyciągnął.
No właśnie. Coś jeszcze wychodzi, zobacz.
Patrzcie, to mi wygląda na pół podkowy. Oficerskiej małej z butów. Czyli jakby pół szczęścia dzisiaj. <laughs> Ty, ale fajny. I młoteczek jeszcze wydropiłeś? Młynek. Do pieprzu? Co to mogło być?
Nie mam pojęcia, ale jest...
Ale taki ten w kolorze złotym. On się trzyma magnesu, rozumiem?
Tylko niektóre elementy, bo to nie.
Uuu. No to powiem ci, znalezisko fajne, fajne, fajne. Fajnie wygląda. I tu widać jeszcze ten wzór. Ja pierniczę. Ekstra, ekstra. No i zobaczcie, można z góry coś wydropić? No.
A, jeszcze mam szpikulec.
Coś czuję, że to będzie znalezisko dnia. Tu ten młynek Łukasza. Kurde. Robi robotę. Fajnie wygląda. To będzie dzisiaj znalezisko dnia najprawdopodobniej. Gdzie ten laptop?
Tu gdzieś przed nami jest.
To blisko.
Ty, ja pierdzielę, to nie jest magnes, patrz, tam coś leży, jakiś tuleja tak.
Chłopaki namierzają MacBooka. Schodzę na dół, zobaczę, ile tam można będzie podejść. Jakaś zębateczka taka fajna. I piątak znowu. Cyk. No i pierwsza przynęta wędkarska dzisiaj. O chłopie! Nie wiem, czy ja to mogę mówić na kamerze. <laughs> I pyk, blaszka z haczykiem. O, nawet taka świecąca. Chowamy dla jakiegoś ziomka wędkarza. Albo może zrobimy ten obiecany giveaway w końcu. Parę ostatnio oddałem jednemu koleżce, także o was widzowie też będę pamiętał, spokojnie. <laughs> O, świeżutka. No zobaczcie. Jackson, dwójeczka. <laughs> Ops. Trochę dzisiaj wyjdzie tych haczyków. I cyk, 20 groszy. Świeżynka. <laughs> Jeśli chodzi o jakieś ciekawsze itemki u mnie, no to tak jak widzicie, to jakaś kotwiczka, ciężarek z gumeczką, już dość sparciałą. Tutaj jakaś odblaskowa blaszka. No tutaj świeższa gumeczka, można powiedzieć. No i kasa, nie za dużo. 20 groszy, 5 grosiaków ukraińskich, grosz, 2 grosze, piątak. No i tu oczyszczę w domu, zobaczymy co to będzie. Jakiś guzik zapewne. Złomu mało, bez szału, no ale teren przeszukany. Nie wiem ile tu z tego będzie, z 20 zł może. Bez szału. Idę do chłopaków zobaczyć co tam wyszło.
Tu wkładam podwójny materac.
Jak poszło?
Zarobiony jestem.
Mogę...
Nie no słuchaj, chłop wyłowił złoty młynek.
Złoty garnek.
Złoty młynek to jest. Trafiejka dnia, no. Naprawdę, pięknie, pięknie.
Jakiś młynek do kawy chyba.
Chyba tak.
Tak wygląda, nie?
No.
Bo taki delikatniejszy jest, nie? Cholera wie zresztą.
Tu są otwory mocujące do czegoś.
Ale jest piękna sprawa.
Fajnie.
Może ktoś coś będzie wiedział, niech napisze w komentarzu.
Gratulacje, gratulacje. A złomu tylko tyle. Trzech chłopa, jedno wiadro?
Bo my dzisiaj tak rekreacyjnie, patrz.
<laughs>
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.